Wybierając rośliny do ogrodu, bardzo często motywujemy się zapachem kwiatów, a goździk pierzasty jest jedną z najsilniej pachnących bylin, jakie ja osobiście znam. Kwitnienie goździka pierzastego w czerwcu jest bardzo obfite. Kwiatów jest naprawdę bardzo dużo, pod warunkiem, że posadzimy go w miejscu nasłonecznionym. To wtedy goździk odwdzięczy nam się całym zasobem, całą armią różowych lub też białych pierzastych kwiatów. Zapach kwiatów goździka pierzastego jest obłędny. Uwielbiam go i szczerze mówiąc zastanawiam się, czy nie powiększyć tutaj całej kolekcji goździka pierzastego, po to właśnie, aby cieszyć się i napawać tym zapachem. Jest on na tyle mocny, wyczuwalny głównie wieczorami, ale nie tylko, tylko że wieczorami jest najsilniej wyczuwalny. I ten zapach unosi się po całym ogrodzie. Można go wyczuć już z daleka. Aby ta niska bylina osiągająca 20-30 cm wysokości, nie licząc tutaj kwiatów, dobrze nam kwitła i wyglądała całkiem zacnie, to potrzebujemy dla niej miejsca słonecznego, gleby przepuszczalnej i niezasobnej w wodę, ponieważ goździk ten lubi, gdy nawet podłoże jest takie lekko suche, to wtedy najlepiej po prostu rośnie. To jest roślina odporna na suszę, zatem nie martwmy się i nie biegajmy z podlewaczką czy też wężem, jeśli panuje susza w ogrodzie i boimy się, że goździk nam przeschnie. To jest roślina wybitnie odporna na suszę i dobrze poradzi sobie na różnego rodzaju skalniakach, skarpach czy też murkach. Ponadto goździk pierzasty ma przepiękne zimozielone liście, takie bardzo drobne jak igiełki. Są one w kolorze bladosinym, wręcz srebrnym i utrzymują się na roślinie oczywiście cały rok. Nawet jeśli obetniemy te kwiatostany po przekwitnięciu, to później ten goździk, ta kępka goździków wygląda całkiem zacnie przez okrągły rok. Ale jeszcze wracając do kwiatów, dobrze jest je przyciąć właśnie po kwitnieniu. No chyba że zależy nam na nasionach i na tym, żeby ten goździk się rozsiał. No to wtedy zostawiamy oczywiście te przekwitnięte kwiaty i czekamy, aż nasiona same się wysypią i No, będziemy mieli po prostu sadzonki w przyszłym roku i to dosyć dużo. Ale jeśli zdecydujemy się na cięcie, no to wtedy roślina może ponownie nam zakwitnąć, chociaż to kwitnienie nie będzie już jakieś spektakularne, więc tutaj decyzja należy do nas, czy chcemy więcej takich młodych siewek goździków, czy też po prostu przycinamy roślinę po kwitnieniu i czekamy ewentualnie jesienią na kilka kwiatków goździka. Jest to roślina mrozoodporna w naszym klimacie, ale podczas bardzo surowych, ostrych i bezśnieżnych zim może czasami lekko podmarzać. Dlatego też, jeśli taka zima nam się przytrafi, no to dobrze jest po prostu przykryć taką kępkę goździka chociażby jedliną.